Branża gier wideo i filmowa od lat się lekko nie dogadywały. O wątpliwej jakości w filmach na podstawie gier już dosyć dużo wiemy. Natomiast kilkadziesiąt lat temu, kiedy wychodziła jakaś gorąca kinowa premiera, to brało się jakiś losowy zespół i kazano im stworzyć grę sygnowaną tą samą marką. I najczęściej no nie były to zbyt dobre produkcje. I tak jak trend z tworzeniem gier na podstawie filmowych premier zniknął, tak mam wrażenie, że powoli znika zasada, że każdy film na podstawie gry jest słaby. Oczywiście dalej zdarzają się takie perełki jak na przykład Monster Hunter czy Wonbo Gryzę. Filmy i seriale z maskotką Nintendo też nie miały zawsze szczęścia. Czy najnowsza produkcja to zmienia? Hejka wszystkim, z tej strony Mario z Ostatniej Tawerny, a dzisiaj zrecenzuję dla was Super Mario Bros. Film. Zapraszam. I tak, ta czapeczka będzie z nami przez cały materiał. Zacznijmy standardowo i klasycznie od fabuły. Mario wraz ze swoim bratem Luigim otwiera własną firmę zajmującą się hydrauliką w Brooklynie. Nazywają się Super Mario Brothers. Biznes idzie troszeczkę średnio, a do tego rodzina ich dobija, nie dając im nawet grama wsparcia. Jednak po rodzinnej kolacji w Brooklynie dochodzi do usterki kanalizacji i całe miasto zostaje zalane. Nasi bracia postanawiają wykorzystać sytuację i pomóc miastu. Aczkolwiek w trakcie wykonywania zadań hydraulicznych nasi bohaterowie trafiają na dziwną rurę, która przenosi ich do innego świata, ale w dwa zupełnie inne miejsca. Mario trafia do Grzybowego Królestwa, natomiast Luigi na terytorium Bowsera, który jest w trakcie podbijania innych krain. Tak w dużym skrócie wygląda początek filmu. Najważniejszym dla Mario będzie odnalezienie i uratowanie swojego brata. I to w pewnym sensie jest miłym zaskoczeniem, bo czerwony hydraulik zazwyczaj musi szukać księżniczki Peach, a tutaj najwyraźniej postanowili zrezygnować z przeszukiwania zamków, bo nigdy nie wiadomo, w którym by była. A jeśli wy chcecie znaleźć swoją księżniczkę bądź księcia, to koniecznie zasubskrybujcie kanał Ostatniej Tawerny, dajcie łapkę w górę i odwiedźcie naszą stronę w w w. Z pewnych źródeł wiem, że to podnosi szanse. Sama księżniczka Peach też w pewnym sensie przeszła zmianę, chociaż to zależy, jak się na to spojrzy. Bo widać, że już nie jest tylko księżniczką z nazwy. Faktycznie dba o swoich poddanych, jest silna i odważna, a przy tym nie jest jakoś przesadzona. I z jednej strony może być to zmiana, bo w serii gier zawsze to ona była porywana, natomiast w takim Smashu mogła naklepać każdemu. A taki na przykład Mario od początku wykazuje pewne cechy bohatera, na przykład odwagę, ale pojawia się w nowym świecie i musi się go nauczyć, co de facto czyni z niego bohatera idealnego na takiego początkującego herosa. Ogólnie wszystkie postacie są świetnie odwzorowane, mają niesamowite głosy i każdego polubimy. Nawet Bowsera, chociaż to głównie dzięki temu, co robi Jack Black. Natomiast tak jak postacie są genialne, Tak fabuła, jak i wątki są tutaj dość proste i nie wysilają się na nic więcej niż tylko rozrywka. I szczerze, nie uznaję tego za wadę, jak niektórzy krytycy. Nie wszystko musi być wielowątkowe, poważne i przyprawiające łzy. Serio, jaki to jest w ogóle argument, że film jest słaby tylko dlatego, że ma banalną treść? Jakby dzisiejsza popkultura miała wiecznie zmuszać do myślenia i nie dawać spokoju podczas kończenia seansu. Oczywiście zawsze trzeba pochwalić film, jeśli ma jakieś tajemnice, trzeba się czegoś domyślić czy nad czymś pomyśleć. Ale co jest złego w odrobinie prostoty? Czasami chcemy właśnie usiąść do czegoś z myślą relaksu i dobrej zabawy, a bracia Mario tą zabawę nam dają. Zwłaszcza, że nie mamy tutaj tylko takiego odwzorowania platformówkowego Mario, ale też widać sporo Mario Karta czy choćby Luigi's Mansion, chociaż tego ostatniego jest troszeczkę mniej. Cały czas coś się dzieje, na ekranie widzimy nowe rzeczy, pościgi, wybuchy, jakbyśmy faktycznie byli w takiej grze, gdzie akcja jest tylko przerywana przez krótkie cutscenki. I to działa wyśmienicie, a na dodatek film ma pewne przekazy, które widz na pewno dostrzeże. Najbardziej widoczny jest wątek braterskiej miłości. Relacja hydraulików jest po prostu słodka i każdy, kto ma rodzeństwo, złapie się za serce. Chociaż z drugiej strony jest to bardzo mało ukazywane, bo Luigi ma najzwyczajniej w świecie mało czasu antenowego. A szkoda, bo jak się na nich patrzy, to jest to po prostu urocze. W filmie nie ma też jakiegoś nachalnego wrzucenia Mario wraz z księżniczką Peach, więc akcji nie przerwie jakaś nagła scena romantyczna. Widać, że ma to wszystko szacunek do materiału źródłowego. Nie wiem, czy to dzięki temu, że Nintendo stało i patrzyło, ale nawet jeśli to dobrze się stało, że niczego nie pokręcili. I tak naprawdę bez ogrywania jakiegokolwiek Mariana, każdy będzie się dobrze bawić. Fakt, jest kilka nawiązań do gier, ale nawet jeśli rodzic weźmie nowego adepta gier na seans, a nawet osobę, która nie jest zainteresowana grami, to będzie się ona na pewno świetnie bawić. Ale oczywiście bardzo dobrze, że pojawiają się te nawiązania, bo starsze osoby, jak i młodzi fani Nintendo mogą zobaczyć pewne nawiązania i też się dobrze bawić. Zwłaszcza, że tutaj nie tylko mowa jest o gigantycznej akcji i w ogóle przeżywaniu tej przygody, ale humor jest po prostu boski. Chociaż też nie mogę powiedzieć, że cały seans mnie rozbawił, bo niektóre żarty były naprawdę czerstwe, ale i tak przez większość siedziałem z uśmiechem na twarzy. Jeszcze świetnie współgrały sceny z zabawą perspektywą, gdzie widzieliśmy Mariana jakby szedł z lewej do prawej, no po prostu czyste złoto. Cały czas wam opisuję, co się dzieje, ale jeszcze nie powiedziałem, jak nam się to obrazuje, A muszę przyznać, że jest to po prostu śliczne. Kolory, magia świata przedstawionego, widoki, postacie, całokształt lokacji, to wszystko jest piękne i naprawdę zachwycające. Nie tylko dziecko się przy tym zauroczy, ale i też dorosły. Film oprócz lekkiego olania Luigiego i niektórych czerstwych żartów ma jeden zasadniczy problem. Za szybko się kończy. Naprawdę poszedłbym na to jeszcze raz, by ponownie przeżyć te piękne dziewięćdziesiąt minut. Życzę sobie, jak i całemu społeczeństwu graczy, byśmy mogli zawsze z takim zachwytem wychodzić z sali kinowej, kiedy właśnie obejrzeliśmy film na podstawie gry. Z uśmiechem na twarzy wystawiam temu filmowi ocenę dziewięć i pół na dziesięć. Gdyby troszeczkę więcej Luigiego i troszeczkę mniej czerstwe żarty, to mielibyśmy po prostu ideał, ale mamy coś bliskie ideałowi, więc idźcie do kin i bawcie się przy tym wszyscy. To jest bowiem dobre i niedocenione przez krytyków. A najlepiej idźcie do Cinema City, któremu dziękuję za możliwość obejrzenia tego filmu. I tyle ode mnie. Widzimy się w następnych materiałach. Trzymajcie się ciepło. Hej.